Wszystkim. Dzisiaj robimy opening taśmy LED z Netto. Zobaczymy, jak to będzie świeciło. O, takie specyfikacje. Takie coś. No to otwieramy. Nożyczkami do kurczaka. Cyk. Mamy taką roleczkę z taśmą LED z wyjściem. No, fajnie się zapowiada. I oczywiście źródło energii z czujnikiem ruchu. Zobaczymy, jak to będzie działać. Możesz. Tak. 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 Tak to wygląda. Ładnie, pięknie, przejrzyście. Oh man, mały fail. Mój błąd. Zamykamy. Na razie tego nie będę rozwijał. Podłączymy. Świeci. O. Tu jest knefel do włączania i wyłączania. Tu też. <laughs> No nie wiem, po co to jest, ale fajna sprawa. Dobra. Test ciemności. Wyłączymy to. Światełko studyjne. Co o tym sądzicie? No tak średnio to świeci, ale zawsze jakiś bajer. Na przykład do szafy lub pod biureczko. Czujnik ruchu. No, niezła zabawa. Chwila. Nie będę się ruszał. Ok, on off.
Teraz dałem na auto. Nie ruszam się. Dobra, ruszam się. Za długo by to trwało. Co sądzicie o tym? Piszcie w komentarzach. Fajna sprawa. Polecam. Yeah! Trzymajcie się. Dawajcie suba albo jakieś tam lajki. I zapraszam na mojego Instagrama. copekeldorado. Cześć! Yeah! Do później. A zapomniałem wam powiedzieć, że jest mały bonus. Już włączam światła. Włączam. Zrobimy opening klem. Tak. Klem do akumulatora. Zobaczycie, jak one wyglądają. Plus i minus. Dokładnie i z bliska. Już to otwieram. Nożyczkami do kurczaka. Cyk. Cyk. Dookoła, kurde. Jak pomarańcze. O tak. Tu macie leciutkie specyfikacje. Tak, mamy klemy. Nie wiem, jaki to materiał, ale są zarąbiste. Patrzcie. Tu śrubki na 13, tu na dziesiątkę. To jest klema minusowa. Polecam. Tu mamy akurat teraz klemę plusową. No patrzcie, co to jest za piękno. Polecam. Gdzie to kupiłem? Na Allegro. Yeah! A w przyszłym odcinku będzie kamera szpiegowska. Tu ma takie wejścia piękne. Tu ma taki klips. Cyk, cyk. Takie coś. Zobaczymy, jak ona nagrywa i gdzie ją można schować. Ciii, wy nic nie wiecie. Na razie, do później. No.